Witajcie! Kierowca pracujący w transporcie ciężkim słyszy z kabiny różnego rodzaju dźwięki i hałasy. Są one tak powszechne, że jeśli już pracujemy za kółkiem jakiś czas, to w zasadzie przestajemy je słyszeć. Tyle, że w kabinie nie tylko pracujemy, ale także odpoczywamy i w niej śpimy. W tym kontekście jeden z naszych widzów zaproponował, byśmy sprawdzili, jaki hałas generuje jezdnia, przy której najczęściej wypada kierowcom wykonywać pauzy. Tomek, dzięki za ten pomysł. Rozwiniemy go trochę, bo chcemy dzisiaj sprawdzić, jakie jest rzeczywiste natężenie dźwięku towarzyszące codziennej pracy kierowcy oraz czy ono może być dla nas szkodliwe. Zainteresowani? To jedziemy z tematem. Zacząć trzeba od tego, że odczuwanie uciążliwości jakiegoś dźwięku jest w pewnym stopniu subiektywną sprawą. Chodzi o to, że na przykład szum jezdni może dla niektórych być na tyle irytujący, że nie pozwoli zasnąć, ale innym to nie przeszkadza. A wśród kierowców zawodowych są tacy, których ten odgłos układa do snu. Zwyczajnie do pewnych dźwięków jesteśmy się w stanie przyzwyczaić na tyle, że w zasadzie przestajemy je interpretować jako uciążliwe i po prostu nawet ich nie zauważamy. Oczywiście, jeśli hałas jest zbyt intensywny, to nie da się do niego przyzwyczaić, bo na przykład od 120 dB dźwięk już nam może sprawiać ból uszu, a 120 dB to już bardzo głośno. W sieci można znaleźć różne tabele, które obrazowo przedstawiają skalę hałasu oraz ich wpływ na nasz słuch. 0 dB to próg słyszalności. Śpiew ptaków to około 50 dB, a od 55 dB dźwięki mogą już wpływać negatywnie na przykład na nasz sen. Jeśli natomiast przebywalibyśmy przez 8 godzin w hałasie sięgającym 85 dB codziennie przez wiele lat, to możliwe jest uszkodzenie komórek słuchowych. Taki dźwięk wydaje z siebie na przykład kosiarka spalinowa. Przyjmuje się, że około 110 dB osiąga młot pneumatyczny, a to już bardzo blisko do 130 dB, które stanowią próg szybkiego uszkodzenia słuchu. Czyli kilka chwil w środowisku o takim natężeniu hałasu może uszkodzić nasze komórki słuchowe. Trzeba jednak pamiętać, że te dane są bardzo poglądowe i uśrednione, bo przecież nie każda kosiarka emituje dokładnie 85 dB. A przecież odczuwanie jakiegoś hałasu zależy od tego, w jakiej odległości znajduje się jego źródło. Dlatego w miarę naszych możliwości sprzętowych chcemy dzisiaj sprawdzić, na jakim poziomie plasują się hałasy w otoczeniu kierowcy zawodowego jeżdżącego pojazdem ciężarowym. Nie dysponujemy żadnym specjalistycznym sprzętem, ale mamy smartfon z odpowiednim oprogramowaniem, który pozwoli nam wykonać pomiar z dokładnością wystarczającą, by wyciągnąć z niego jakieś ogólne wnioski. Chcę jednak zaznaczyć, że nasz test ma charakter poglądowy, a nie naukowy. Miejcie to na uwadze.
Natężenie dźwięku będziemy sprawdzali na naszym parkingu, ale też wybierzemy się w krótką trasę, żeby uchwycić możliwie szeroki zakres dźwięków, które towarzyszą w pracy kierowcy. Parking przy bazie Omegi Pilzno brzmi tak. Film nagrywamy w piątek, więc wielu naszych kierowców wraca z trasy, co generuje średnio około 33 dB. W szczytowym momencie 60 dB, czyli wcale głośno nie jest. Natomiast warsztat z oddali wygenerował ponad 70 dB. A przejeżdżający obok nas pojazd ciężarowy nawet ponad 80 dB. Sporo głośniej. Dla porównania dodam, że kiedy wejdziemy do biura i zamkniemy okno, to poziom parkingowych dźwięków spada do 19 dB. Tylko że to nie jest już perspektywa kierowcy. Okej, takie dźwięki kierowca słyszy, przechadzając się po naszym parkingu. A teraz przechodzimy do meritum, czyli do hałasu, jaki dobiega nas, gdy przebywamy w kabinie naszych ciężarówek. Kabiny pojazdów ciężarowych są izolowane termicznie i akustycznie, ale te osłony nie będą tak samo skuteczne jak na przykład mur domu. Jednak pewne wygłuszenia dają i to powinno potwierdzić nasze pomiary. Kiedy schowamy się do kabiny, ale zostawimy otwarte okno, to odgłosy przejeżdżającej ciężarówki będą na poziomie 60 dB. Z zamkniętym oknem ta wartość średnio spadnie jeszcze o 10 dB. Okazuje się, że kabina jednak całkiem dobrze wygłusza. Natomiast odpalenie silnika słyszany z kabiny emituje hałas na poziomie 60 dB. Dźwięk na podobnym poziomie będziemy słyszeli podczas jednostajnej jazdy. Jesteśmy już na mopie. Zaparkowaliśmy stosunkowo blisko jezdni. Z otwartym oknem brzmi to tak. Dobiegają nas dźwięki o natężeniu do maksymalnie 66 dB przy przejeździe pojazdu. Kiedy zamkniemy okno, to słyszalne dźwięki plasują się średnio na poziomie 27 dB. Dodam, że tak brzmi MOP na A4 w Paszczynie. Jedziemy dalej.
Teraz mniejszy parking przy drodze krajowej 94 w miejscowości Parkosz. Mamy drzewa, które oddzielają nas od jezdni. Średnie natężenie hałasu jest tu na poziomie 35 dB. Ale gdy zamkniemy okno, to mamy komfort akustyczny, bo dźwięki nie przekraczają wartości 30 dB.
To byłoby na tyle, jeśli chodzi o nasz krótki test związany z natężeniem dźwięków w pracy kierowcy. Sami musicie ocenić, czy przedstawione wartości to dużo czy mało, bo jak już wspomniałem, odczucia związane z natężeniem hałasu są subiektywne. Mi szczerze mówiąc, te wszystkie dźwięki praktycznie nie przeszkadzają.
Na koniec chciałem powiedzieć, że bardzo nas cieszy Wasze zaangażowanie w tworzenie kanału. Ten film, ale także wiele innych, to Wasza zasługa. Dzięki za dzisiaj i życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia!